Hej, cześć, siemanko ludziska, witam was w siódmym odcinku z serii Zagrajmy w Worms Armageddon. Rozpoczynamy misję Ni grzyb tam nie wyrośnie. Musisz dotrzeć do tajnego zasobnika, którego strzeże wróg. W nim znajduje się broń, od której zależy powodzenie następnej misji. Uważaj na miny. Tym razem nie ma limitu czasu, ale lepiej się pośpiesz. Tak, to jest nasze zadanko. Ogólnie strasznie przyjemnie mi się nagrywa tą serię. I chyba mi to lepiej wychodzi niż właśnie jakaś inna seria. Typu... No nie wiem, no myślę, że całkiem spoko mi się nagrywa tą serię i że całkiem spoko ją się ogląda. Też mam nadzieję. No. Niestety chyba się nie złapię dobrze. Okej. O!
Wielkie dzięki!
Idealnie. Zrobiliśmy zestaw belek. Ciekawe, czy tam dojdziemy do tego wojownika. Mam tylko 15 sekund. Co jest? Jak kalipa. Co ja zrobiłem? To ja nie wiem. Myślałem, że to będzie taki grzyb i tak myślałem, że to będzie tak właśnie wyglądać. I że ta górka to jest taki normalne coś, na które mogę sobie wskoczyć. Tym razem to jest tylko taka podpucha.
Wielkie dzięki!
Zdobyliśmy bombę kasetową. No i zestaw belek kolejny.
Wielkie dzięki!
Tak, teraz tam nie wskoczę, więc muszę użyć jakiejś belki. Z pewnością. Chwilka. Teraz. Jedna belka będzie tu. I tutaj właśnie jakieś musimy kilka belek zrobić. Jeszcze dwie właśnie belki. I w sumie tutaj, żeby wskoczyć, ustawię. Do komputera raczej nie pozabijam.
Wielkie dzięki!
Ale dojdę przynajmniej do zasobnika. I też będzie dobrze, bo przejdziemy misję.
Z tego co widzę, to tutaj nie można niszczyć terenu. I to jest mapka taka niezniszczalna, więc nawet nie ma co się tutaj próbować przebić w jakiś sposób. Trafiliśmy na kolejną skrzyneczkę, w której znaleźliśmy miniguna. Ups. No. Nie no, co za gościu. Chyba mu zaraz z miniguna normalnie pociągnę. Ups. Sam siebie rozwaliłem też. Dobra, mam przynajmniej nieograniczony czas, więc będzie łatwo dość. Zobaczmy, gdzie spadł. No, na szczęście naszych belek też nie rozwaliło.
Pudło! Rozkaz!
A my przy okazji jakoś odsunęliśmy tego wartownika. No okej. Na miny musimy bardzo uważać. Jakoś się tutaj spróbujemy przebić. Teraz tylko wystarczy nam zejść po prostu tam na sam dół. Mamy zestaw belek, ale raczej myślę, że niepotrzebne będzie używanie. Po prostu mamy dojść do tego zasobnika, więc zeskoczymy. No, wbiłem się troszeczkę, ale nie powinni nas zabić. Chociaż... Nie no, w swojego walnął, więc w ten oto sposób wygramy.
Rozkaz! Wielkie dzięki!
Pocisk samonaprowadzający. I otrzymałem oczywiście złoty medal. Następna misja będzie wielki strzał, ale to jeszcze przejdziemy sobie, a właściwie spróbuję zdobyć jakiś medal lepszy w strzelaniu z karabinu na przykład. Tamtego ostatniego treningu na razie nie będę próbował, spróbuję tylko ten z granatem i ten, bo tamten mi totalnie nie idzie. Ten z bazuką. No, okej.
Dobra. No, teraz tutaj będziemy mieli kilka... Troszkę czasu dostaniemy dodatkowego. Bo te punkciki są strasznie łatwe do rozwalenia. Mamy 23 już trafione punkciki. No jeszcze kilka, myślę. O, trafiłem. No, gdzie to jest? To jest na samym końcu. Aj. Przez jeden ruch by się nam przydał, żeby strącić tamten punkcik. I minuta 58, czyli to jest nasza taka jakby blokada teraz. Ta minuta 58. Nie możemy przebić się przez nią, bo raz mi się udało tam minuta 59, ale to i tak nam zabrakło dokładnie sekundy chyba. Ale chyba z czasem mi się wydaje, że coraz lepiej już strzelamy. Tylko w tamto najgorzej teraz jest. W te najdalsze właśnie najgorzej się trafia. O. Jakoś się udało. Dobra. Już 14 ubiłem. 15. Ciekawe, ile musimy ubić, żeby zdobyć ten srebrny medal. Teraz tutaj do 20 będziemy. No. Ładnie. Całkiem ładnie to idzie. 50.
No, gdzie to jest? To jest na pewno gdzieś kawałek dalej. No! Nie trafiłem w to. Tutaj wokół tego pełno, ale w to nie trafiłem. Minuta 50. Przez to. Czyli zaliczamy regres, a nie progres. Niestety. Teraz. Teraz to jest to. Bo tyle już punkcików rozwaliłem. No. O. Mhm. Idealnie. Już tyle punkcików rozwaliliśmy. Jeszcze mamy 40 sekund w zanadrzu. Dobra. Teraz te najłatwiejsze punkciki, więc czasu mamy jeszcze sporo. No. Idealnie. Gdzie to jest? To jest tu.
No dalej!
No! Jest, trafiłem. Teraz! Nie! Nie dałem rady teraz jeszcze tu. Ajajaj, ale było dobrze, było... Osiągnęliśmy srebrny medal. Tylko 2,30, żeby uzyskać złoty, więc 2,30 myślę, że dalibyśmy radę. Teraz zrobimy jeszcze ten granat. Może. Spróbujemy, raz.
Ognia! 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 Ognia!
Aj, za dużo.
Gincie! Gincie!
Gincie! Gincie! Ognia! Ognia!
Dobra.
Ognia! Ognia! Gincie!
No. Okej.
Gincie! Gincie! Ognia! Ognia! Kryć się! Gincie! Gincie! Ognia! Ognia! Gincie! Gincie!
Dobra, to wybuchnie.
Gincie! Ognia!
Tutaj może medal zdobędziemy.
Ognia! Ognia!
Byłoby w sumie fajnie, jakbym medal zdobył.
Ognia! Gincie! Ognia! Gincie! Ognia! Gincie!
Dobra. Tu wybuchło.
Gincie! No dalej! Gincie!
Teraz nie. Aj. Czy wybuchnie jeszcze? Aj, byłoby dobrze, gdyby na 3 sekundy. Minuta 44. To nawet nie pobiliśmy tamtego rekordu.
Ognia!
Chwilka. Pierwszego musimy trafić. Jeszcze raz próbuję. Ostatni raz już. Ten trening. Teraz. Na 2 sekundy.
Gincie!
Musimy mieć też nieco zapamiętane. Aj, znowu. Musimy trafić na początek te kilka. I później się rozhulamy. Myślę, że coś zdobędziemy dzięki temu. Nie, no to teraz złośliwość rzeczy martwych.
Ognia!
Już to widzę. Ostatni raz. Słabo.
Gincie! Ognia!
Myślę, że na spokoju powinniśmy mieć tutaj ten
Ognia! Gincie!
srebrny medal chociaż.
Ognia! Ognia! Ognia!
Najgorzej będzie właśnie z tą eutanazją.
Gincie!
Bo tam to już totalnie nie wiem jak właśnie
Ognia!
Ognia! Gincie! Ognia! Ognia!
Fuks. Teraz możemy zrobić sporo farta.
Gincie! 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 Ognia! Gincie! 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 Ognia!
Niestety nie sięgło. Teraz wybuchnie dobrze.
Gincie! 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 Co do ognia! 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 Gincie! Gincie! Gincie!
Dobra, wybuchło.
Gincie!
To też się udało.
Gincie! Gincie! No dalej! Gincie! Gincie!
A, no wybuchło jeszcze, to powinno nam zaliczyć. Słabo. 2, 4, 1, 42. Dobra, na tym zakończymy ten odcinek. W następnym odcinku już postaram się zdobyć ten złoty medal w strzelaniu z karabinu. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że wam się ta seria podoba. Na razie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.